No i proszę Państwa, dopiero rozwój komputerów właśnie do tej postaci, o której tutaj Państwu wspominałem, umożliwił wprowadzanie multimediów. Jak widzimy, multimedia są to media stanowiące połączenie kilku różnych form przekazu informacji. Czyli mówiąc krótko, multimedia to jest wszystko to, co tutaj widzimy na obrazku. To jest tekst łączony z, z innymi mediami, to, to są różnego rodzaju rejestracje dźwięków, obrazów statycznych, animacje, obrazy, rejestracje wideo, no i wszelkiego rodzaju interaktywne multimedia, o których właśnie będę mówił w końcowej części wykładu. No jeśli chodzi o tekst, no to mamy tutaj przykład takiej strony internetowej, którą skopiowałem ze swojego komputera osobistego. Jak Państwo widzicie, na jednej stronie mamy elementy tekstu połączone z elementami grafiki, połączone z element, może to jeszcze być dodatkowo połączone z elementami animacji. To bardzo często widzimy w przeglądarkach, gdzie coś tam nam się rusza, coś nam zasłania ten tekst, który byśmy chcieli przeczytać. Bardzo popularny w tym zakresie jest format P D F, który łączy właśnie dokumenty elektroniczne z różnego rodzaju obrazami. W dodatku nie daje się to łatwo modyfikować, w związku z tym doskonale się to nadaje do publikowania różnego rodzaju dokumentów za pośrednictwem internetu. No jeśli chodzi o audio, to tutaj mamy najbardziej popularny taki standard, który się nazywa P C M, Pulse Code Modulation. Dźwięk może być zapisywany z różną częstotliwością próbkowania. W przypadku telefonów komórkowych jest to na przykład osiem kiloherców. W przypadku płyt C D audio jest to czterdzieści cztery i jedna dziesiąta kiloherca. No, ten format zapisu, jak Państwo widzicie, pozwala na odwzorowanie dźwięku o częstotliwości równej połówce częstotliwości próbkowania, czyli dostajemy mniej więcej górną granicę dwadzieścia dwa kiloherce, co jest sporo powyżej możliwości percepcji przez człowieka. Pierwsza płyta pojawiła się w roku osiemdziesiątym drugim, zawierała sześćset pięćdziesiąt megabajtów danych, to odpowiadało mniej więcej siedemdziesięciu czterem minutom muzyki. Obecnie bardziej popularny jest standard siedemset megabajtów, co odpowiada osiemdziesięciu minutom muzyki. No, co ciekawe, zapis odbywa się za pomocą jednej spiralnej ścieżki, która znajduje się na płycie C D. Od środka na zewnątrz, tak to wygląda w dużym powiększeniu na, na płycie C D. Pewną ciekawostką jest to, że długość tej spiralnej ścieżki, na której zapisane są wszystkie informacje, wynosi około pięć i pół kilometra.
No ja tego osobiście nie sprawdzałem, ale mądrzy ludzie to pomierzyli i wyszło im właśnie te pięć i pół kilometra. Dla płyty D V D, czyli płyty następnej generacji, jest to jeszcze więcej, prawie dwanaście kilometrów. No i właśnie ten format D V D, Digital Video Disc, jest kolejną generacją właśnie płyt, które służą do rejestracji. Głównie były przeznaczone one do rejestracji obrazów, ale również dźwięku. Dzięki zastosowaniu wiązki laserowej o mniejszej długości fali możliwe było lepsze upakowanie informacji, dzięki czemu, jak Państwo widzicie, pojemność takiej płyty D V D jest większa od cztery trzydzieści osiem nawet do siedemnastu gigabajtów, co odpowiada czasowi trwania filmu zapisanego na tej płycie od dwóch do ponad siedmiu godzin. No i następnym formatem jest format Blu-ray, opracowany przez Blu-ray Disc Association. To już pozwala na zapisanie dwudziestu pięciu gigabajtów danych na płytach jednowarstwowych, dzięki czemu możliwe jest zapisanie pełnoformatowego filmu w jakości H D, czyli w tej jakości, która w warunkach filmu D V D jeszcze nie była osiągalna. Największe nośniki D V D umożliwiają zapis dwustronny, wielowarstwowy, co w efekcie prowadzi do możliwości zapisu nawet stu dwudziestu ośmiu gigabajtów na jednej płycie. Dla ciekawostki Państwu powiem, że pierwszy dysk twardy zbudowany na początku lat osiemdziesiątych, zastosowany między innymi w tym I B M P C, miał dwadzieścia megabajtów pamięci operacyjnej, megabajtów, nie gigabajtów. Proszę Państwa, zarówno płyty D V D, jak i płyty Blu-ray poddano procesowi regionalizacji, to znaczy poszczególne regiony geograficzne na świecie mają nieco inny standard. Zrobiono to po to, żeby uniemożliwić wzajemnie odczytywanie tych płyt w różnych regionach geograficznych, co się wiąże w domyśle z kopiowaniem tych płyt. No, okazało się to mało skuteczne, bo już w tej chwili zarówno czytniki płyt D V D, jak i czytniki Blu-ray doskonale nadają się do odczytywania wszystkich tych standardów zapisu. Nie potrzeba kupować trzech czy czterech osobnych czytników, żeby odczytać tę informację. No i na zakończenie o takim kilka słów o takim formacie, który nosi nazwę M P trzy, bardzo popularnym szczególnie wśród osób młodych. Zapis w tym standardzie P C M jest o tyle niewygodny, że aby zapisać jedną minutę danych, potrzeba dużo megabajtów zapisać na dysku. W związku z tym Fraunhofer Institut w, w takim mieście w Niemczech, które nazywa się Erlanger, opracował odpowiedni algorytm, który umożliwia upakowanie tej informacji i dzięki temu, tak jak tutaj Państwo widzicie, to jest przykład, no co prawda nie jest to M P trzy, tylko konkurencyjny w stosunku do M P trzy sposób kompresji dźwięku W M A, ale tym niemniej, jak Państwo widzicie, kilkuminutowy zapis dźwięku zajmuje nam niecałe pięć megabajtów na, na dysku twardym.
Gdybyśmy to chcieli w tym klasycznym formacie płyty C D zapisać, byłoby to kilkadziesiąt megabajtów. Proszę Państwa, przechodzimy teraz do animacji. Animacje tworzone są generalnie w ten sposób, że pewne obrazki nakładamy na siebie, tak jak to się dzieje w przypadku filmu klasycznego, filmu analogowego. Tutaj mam przykład takiej animacji, która pokazuje Panteon w Rzymie. Jak Państwo widzicie, stwarza to wrażenie ruchu, sprawia to wrażenie przemieszczania się. Tak naprawdę jest to ciąg obrazków, które są wyświetlane z częstotliwością od kilkunastu do kilkudziesięciu obrazków w ciągu jednej sekundy i to nam daje właśnie to złudzenie ruchu. Natomiast całość jest stworzona za pomocą grafików komputerowych. Równolegle z tym wszystkim rozwijała się fotografia cyfrowa, która ma swoją genezę w kamerach telewizyjnych. Cały problem polegał na tym, żeby to, co jeszcze trzydzieści czterdzieści lat temu ważyło kilkadziesiąt kilogramów i było, wymagało bardzo dobrych warunków oświetleniowych, żeby to zmniejszyć do takiego rozmiaru, żeby można było schować do kieszeni, a co więcej, żeby to można było w wygodny sposób zapisać. No i właśnie odpowiedzią na ten problem była fotografia cyfrowa. Stosuje się to również pewne mechanizmy kompresji. Najbardziej typowa kompresja to jest tak zwana stratna kompresja J P E G. Droższe aparaty pozwalają także na zapis alternatywny w postaci formatów, które nie dają straty informacji, no ale zajmują na dysku znacznie więcej miejsca. To jest przykład takiej fotografii właśnie wykonanej w standardzie J P E G. No i wreszcie wideo. Wideo to jest, proszę Państwa, to, co kochamy najbardziej. No chcielibyśmy oglądać ruchome obrazki. No i właśnie te wszystkie technologie wideo stwarzają nam taką możliwość. Możemy sobie sami za pomocą takiej amatorskiej kamery wideo, która już kosztuje niewiele więcej niż tysiąc złotych, zarejestrować na przykład taki filmik. Tu chciałem Państwu zwrócić uwagę. Za chwilę pojawi się bardzo znana postać na tej uczelni. No jeszcze momencik. To jest rejestracja z, z wyjazdu studyjnego do Uniwersytetu w Santiago de Compostela. No już właśnie widać tego pana, niektórzy z całą pewnością go poznają. No a tu jest druga czołowa postać z naszej uczelni. To jest właśnie zarejestrowane w Santiago de Compostela. Na zakończenie wykładu chciałem kilka słów powiedzieć na temat nowej platformy e-learningowej Wyższej Szkoły Ekonomii i Prawa, która właśnie wykorzystuje wszystkie te multimedia, o których wspominałem. Adres, jak Państwo widzicie, e w s e i p kropka e d u kropka p l. Na, żeby wejść na stronę, należy się, jak Państwo widzicie, zalogować. Mamy do wyboru kursy poukładane wydziałami. W ramach wydziałów mamy poszczególne przedmioty, do których możemy uzyskać dostęp na podstawie tego, że zapisaliśmy się do kursu. Tak jak Państwo widzicie, Państwa skromny sługa zapisał się na kurs angielskiego. No i właśnie pojawia nam się strona e-learningowa z językiem angielskim. Jak widzimy, możemy sobie tutaj obejrzeć na wstępie Jasia Fasolę, który nam, to jest po prostu scenka, która pokazuje, jak Jaś Fasola dociera do hotelu, bo tematem akurat tego kursu e-learningowego jest obsługa klientów w hotelu. Możemy również obejrzeć filmik wyprodukowany przez telewizję W S E I P. Jednocześnie mamy możliwość podglądu ścieżki dialogowej, czyli mamy możliwość porównania tego, co słyszymy, z tym, co powinniśmy zrozumieć, prawda? Dalej mamy, proszę Państwa, możliwość zapoznania się z przydatnymi słowami, zwrotami, zdaniami, które warto zapamiętać. Tu mamy właśnie takie przydatne wyrażenia wykorzystywane w telefonii. No i możemy również rozwiązywać różnego rodzaju testy. Tu jest przykład takiego testu. Jest to test wyboru. Jak Państwo widzicie, żeby test wyboru rozpocząć, trzeba panować tam odpowiednią klikologię. Po kliknięciu otwiera nam się okienko, na którym wypełniamy, udzielamy odpowiedzi na poszczególne pytania. I jak już odpowiemy na wszystkie pytania, na które umiemy, jak Państwo widzicie, ja potrafiłem odpowiedzieć na trzy. Klikamy zatwierdź wszystkie i zakończ. No i w tym momencie pojawiają nam się już te przykłady, te pytania testowe, do których mamy konkretne odpowiedzi. Ma student możliwość przekonać się, czy te odpowiedzi udzielone przez niego są poprawne czy niepoprawne, a tam po prawej stronie, jak Państwo widzicie, mamy pokazane, ile odpowiedzi zostało udzielone w sposób poprawny, a ile nie. Więc jak Państwo widzicie, Państwa uniżony sługa testu nie zaliczył. Może dlatego, że odpowiedziałem tylko na trzy z piętnastu pytań. Mamy również, proszę Państwa, możliwość napisania testu pisemnego. Tak to mniej więcej wygląda. Arkusz po wypełnieniu odpowiednim tekstem jest przesyłany do prowadzącego kurs e-learningowy i na tej podstawie prowadzący kurs dokonuje odpowiedniej oceny. Mamy również możliwość zapoznania się ze scenkami, które uczą sposobu zachowania się w określonej sytuacji. Tutaj mamy sytuację klienta, który przychodzi do hotelu Łysogóry i który chce zarezerwować pokój. Jednocześnie mamy możliwość podejrzenia sobie całej tej części tekstowej. To jest dokładnie to, co te poszczególne osoby wypowiadają podczas oglądania tej scenki. No i na zakończenie jeszcze chciałem Państwu powiedzieć, że to, że właśnie tak mocno i w tak ciekawy sposób rozwijamy tą platformę learningową, jeśli chodzi o tą część językową, to zawdzięczamy magistrowi Szczepańczykowi, naszemu dyrektorowi najdroższemu, który, jak Państwo popatrzycie tutaj, uczestniczył w ba-, czy prowadził bardzo ciekawy projekt unijny, tak zwane Europejskie Portfolio Językowe Online Lollipop, w ramach którego nasza uczelnia współpracowała z kilkoma uczelniami na terenie Irlandii, Francji, Hiszpanii, Norwegii, Niemiec i Łotwy. No i Co jest godne podkreślenia, projekt został uznany przez Komisję Europejską za jeden z trzydziestu najlepszych projektów językowych zrealizowanych w Unii. Reasumując, proszę Państwa, wykorzystanie wszelkich elementów multimedialnych w dydaktyce uczelni wyższej pozwala na znaczne uatrakcyjnienie, udoskonalenie tradycyjnych metod nauczania i te właśnie multimedia szczególne znaczenie mają w systemach nauczania na odległość, czyli w systemach e-learningu, gdzie student nie tylko może zobaczyć, usłyszeć, ale może również wielokrotnie wykorzystać te interaktywne środki multimedialne w trakcie samodzielnej nauki, także może sobie wielokrotnie powtórzyć lekcję po to, żeby lepiej opracować materiał. No, chciałem jeszcze na zakończenie zwrócić uwagę, że ilustracje przedstawione podczas wykładu pochodzą z zasobu Wikipedii i portalu e-learningowego W S E I P. Dziękuję za uwagę.